Poproszę inne pytanie.
No niestety nie udało nam się tutaj wygrać.
Mieliśmy dosyć szalony sezon, jesteśmy po, no i skończyłeś z tytułem wicemistrza Polski. Zadowolony?
Trzeba zacząć od tego, że w ogóle miałem nie startować w Mistrzostwach Polski, więc trudno być tutaj niezadowolonym. To jest jakby pierwsza część całej układanki. Wszystko działo się bardzo spontanicznie. No rok był, jeszcze jest w zasadzie bardzo zwariowany, tak? Początek rajdy odwoływane z powodu pandemii. Część z nich się nie odbyło, część była przekładana, sezon bardzo krótki, tylko 3 imprezy. No ja troszkę oczywiście żałuję, że nie było Koszyc, no bo zawsze to był jednak rajd, który, jeżeli można mówić, że ma się jakąkolwiek przewagę, no to na tym rajdzie faktycznie mogliśmy mieć jakąś przewagę w stosunku do naszych kolegów, no bo jednak w tej imprezie brałem wielokrotnie udział, a pozostałe chłopaki raczej nie, chociaż jak <clears throat> wszyscy widzieli, akurat Huttunenowi to wiele w niczym nie przeszkadza, <laughs> gdzie przyjedzie, czy jest pierwszy raz, czy drugi, czy piąty, to chyba raczej nie ma większego znaczenia. No ale zawsze byłaby to kolejna szansa do walki o tytuł, tym bardziej, że Świdnicę nam udało się wygrać, więc ta różnica się zmniejszyła, więc byłaby szansa być może na tytuł mistrza. Ale ja jestem bardzo zadowolony. Rok fajny, każdy rajd kończył się dopiero na ostatnim odcinku specjalnym. Mam tu na myśli, że dopiero po ostatnim odcinku było wiadomo, kto w nim zwyciężył. Zawsze byliśmy w tej rozgrywce, gdzieś tam czasem do połowy rajdu, czasem trochę dłużej, to nawet my byliśmy liderami. Tak więc sezon super. No szkoda, że krótki, ale trzeba się cieszyć z tego, co mamy.
A jak to wygląda w ogóle ze Słowacją? Bo tam poszły dwa rajdy, jeden na Węgrzech, jeden u nas. I oni będą rozdawać za to tytuły?
To znaczy, <clears throat> szczerze mówiąc, do końca jeszcze nie wiem, jeszcze nie ma żadnej oficjalnej informacji, natomiast żebyśmy też mieli jasność, jak to wygląda, nie? Czyli mamy 2 rajdy, ale to są 3 eliminacje, bo każdy dzień jest osobną rundą, czyli na Węgrzech była to jedna eliminacja, w Rzeszowie 2, czyli jesteśmy po 3 eliminacjach, nazwijmy w ten sposób, czyli może tak podobnie trochę jak w Polsce, nie? Natomiast rajd Koszyc, to też, bo to wiele osób nie wie, miało być tak, że każdy dzień jest swoją rundą, a mimo to, że jest ich tak mało, to i tak jedna runda miała być skreślona. No, wynikało to z tego, że akurat Martinowi Kociemu słabo poszło we wcześniejszych rundach, więc gdyby została rozegrana jedna, no to nie miałby żadnych szans na tytuł mistrza. No i to też jakby odpowiadamy sobie na pytanie, więc jeżeli nic więcej nie pójdzie, a jest taka szansa mała, myślę, chociaż dla mnie nierealna, że jednak jeszcze jakiś rajd zostanie dokoptowany do kalendarza po to, żeby te mistrzostwa można było uznać za zaliczone, to jednak z drugiej strony nie ma takiej presji, takiego ciśnienia, bo mistrzem Słowacji zostalibyśmy my w klasyfikacji generalnej, a w ośce byłby to najprawdopodobniej Maciek Lubiak. No więc jakby nie ma tutaj Słowaka, którego by chcieli promować i w ten sposób jakkolwiek mu pomóc, więc wydaje mi się, że zostanie to potraktowane tak, jakby ten sezon został nierozegrany.
Okej, a w ogóle co od dawna jeździsz na Słowacji i co jest w Słowacji lepszego niż u nas, że postawiłeś tam na swoją karierę, że tak się wyrażę?
Ja myślę, że nie ma nic lepszego na Słowacji niż u nas. Jedyny plus jest taki, że był taki moment w 2005 roku, że przez przypadek poznałem ludzi, którzy można nazwać, no nie w pełni, ale nazwijmy to takich menadżerów sportowo-rajdowych. Najpierw to był Peter Diwiński, z którym przejeździłem pierwszy sezon, a później to był Lubo Kleman, z którym jeździmy do dzisiaj, bodajże już 17 rok albo 16, mogę się mylić. Zawsze oni znajdują część partnerów, którzy pokrywają sterty, no ja znajduję drugą część i wspólnie dzięki temu jeździmy najfajniejszymi dostępnymi samochodami. No, myślę, że zawsze fajnej też rywalizacji. No w Polsce niestety to zawsze ja muszę się troszczyć o 100%, a tutaj jest pomoc z zewnątrz, więc jest po prostu o to łatwiej. A że, tak jak wspomniałem, rywalizacja zawsze jest w miarę fajna, bo jak nie teraz mam Martina Kociego, który jeździ bardzo szybko, to wcześniej był Młody Beresz, jeździł Waszek Pech i wielu innych szybkich kierowców, ale to wymieniłem tych najważniejszych, więc zawsze było się z kim ścigać i zawsze zwyciężyć było naprawdę trudno.
Okej, wiadomo, że jeszcze jest zbyt wcześnie, żeby jakkolwiek myśleć o przyszłym sezonie, zwłaszcza w tych warunkach, ale rozumiem, że w 2021 też będziesz bardziej patrzył na Słowację.
No, myślę, że jakby Słowacja, jeżeli układ, że tak powiem, będzie kontynuowany, a z tego co wiem, no jest ciężko, ale jest taka chęć i taka duża też takie duże prawdopodobieństwo, że <clears throat> ci sponsorzy słowaccy będą z nami, no to oczywiście będziemy starali się tam jeździć, no bo szkoda by było tego nie wykorzystać. Natomiast oprócz Mistrzostw Słowacji chciałbym zaliczyć jakiś inny cykl również startując, czy to Mistrzostwa Polski, czy Mistrzostwa Europy, może nie całe, ale przynajmniej część rund. Jest to bardzo trudne zadanie ze względów finansowych, bo tutaj to jednak jest dużo droższa część układanki, ale wiesz, no jeszcze cały czas Jakieś tempo reprezentujemy, nie mamy się czego wstydzić. Zawsze się czułem dobrze na rajdach gdzieś na zewnątrz i poza tym to jest fajna przygoda, nie ma co ukrywać. Uwielbiam jeździć i startować w Świdnicy, to jest naprawdę mój kochany rajd, czy rajd rzeszowski i wiele innych u nas w kraju, ale byłem już tam wielokrotnie, a więc pojechać na rajd Cypru, Rzymu, na Gran Canarię, Portugalię, Fafę i tak dalej, i tak dalej, no to jest po prostu za każdym razem, na każdym odcinku jak stajemy, to nie wiemy, co nas czeka i myślę, że to jest dla mnie najbardziej ekscytujące w tym momencie. Kiedyś jak byłem młodszy, troszkę oczywiście pewnie patrzyłem też inaczej, z innej perspektywy, no i dzisiaj jednak dla mnie to są te emocje, że mogę się ścigać na innych trasach, nowych, z nowymi zawodnikami. Są to też inne, nowe wyzwania i jakby będziemy ku temu dążyć. A czy nam się uda, no to <laughs> wiadomo, życie weryfikuje plany bardzo szybciutko.
A propos nowych wyzwań i Świdnicy, to czy ten rajd rozgrywany jesienią był jakkolwiek inny od Świdnicy w wiosennym terminie?
Wiesz co? Nie, dlatego że miałem taką przyjemność, że jechałem w Świdnicę i to jeszcze autem przednionapędowym, gdzie mieliśmy na odcinku, dokładnie na Kamionkach, ale wtedy było w drugą stronę, że w nocy spadł nam śnieg. A nie pamiętam, czy to był kwiecień, czy maj, ale naprawdę jechaliśmy może nie po śniegu, ale faktycznie w wielu miejscach była breja taka lodowo-śniegowa, a w paru miejscach normalnie trzeba było jechać kolejną i naprawdę tam trzeba było ścisnąć pośladki, żeby jechać i naprawdę walczyć. Przyjechaliśmy wtedy, pamiętam, drudzy w generacji i to był naprawdę nasz duży sukces, tym bardziej też, tak jak mówię, to była Ośka. Jeżeli dobrze pamiętam, to chyba był Ignis, tak mi się wydaje. Tak więc warunki jakoś specjalnie mnie nie zaskoczyły i liczyłem się z tym, że może być właśnie mokro i ślisko. Choć przyznam się szczerze, że wolałem, jakby trasy są piękne i tego nie podważamy, bo charakterystyka się nie zmieniła, natomiast wolałem zdecydowanie, jak to były stare asfalty. Okej, one były bardziej dziurawe, były bardziej niebezpieczne, ale to było takie prawdziwe rajdowe. A dzisiaj to wszystko mamy piękne, ładne, czyste, zastawione słupkami, co jest oczywiście logiczne w takich okolicznościach. Troszkę się gubi gdzieś ten sens, ale też mówię, no nie ma co marudzić, no jest to po prostu inne.
Czyli co, robi się za bardzo wyścigowo, za mało rajdowo? Nie mów mi, że ci się Slowakia Ring przypomniał.
No, <laughs> no tak, no jest bardzo, bardzo wyścigowo w tej chwili. Trzeba jechać idealnie czystą linią. Ja teraz, no wiesz, już jestem starszym zawodnikiem, tego doświadczenia mam dosyć sporo. Często dzielę się nim z moimi młodszymi kolegami po fachu i dużo jeździmy, gdzieś tam testujemy, trenujemy wspólnie. No więc jakby najważniejszą częścią tej układanki jest właśnie szukanie czystej linii, dokładnego hamowania. Już nie ma jazdy w nacięciach i właśnie poza, jakby nazwijmy tego tymi kołami poza trasą. Wszystko jest bardzo, bardzo takie precyzyjne, chirurgiczne wręcz. No, takie będą przyszłe rajdy i nie ma się co tu ukrywać. Zepsuł to już kiedyś lepiej, to tak teraz jest, tylko postępuje.
<laughs> Już nie będzie, wiesz, poślizgów Colina Houcka, który jechał z ręką przez szybę wystawioną i mógł jechać tyłem do przodu i było fajnie, ładnie i efektownie. No dzisiaj już jeździmy zdecydowanie dużo bardziej na czas tą czystą, czystą stopą, jak to mówią u nas na Słowacji, i właśnie no, po czarnym. Także na pewno jest to mniej widowiskowe dla kibiców, ale na pewno zdecydowanie szybsze.
A w kwestii pozostałych rajdów w tegorocznych Mistrzostwach Polski, wiadomo, że Rzeszów znasz totalnie na wylot, ale jak podobał Ci się Śląsk? Zwłaszcza, że jeśli się nie mylę, to jako zawodnik jechałeś rajd po raz pierwszy.
Tak. Ja ci powiem szczerze, że wszystkie rajdy mi się podobały bardzo, ale właśnie jeśli chodzi o trasę, charakterystykę, to w tym roku muszę przyznać, że na Śląsku się chyba najlepiej czułem. Dlatego, że nie wiem czemu, ale w tym roku na Rzeszowie było piekielnie ślisko i miałem olbrzymi problem za każdym razem z hamowaniami. I to dosłownie po 1000 kroć na każdym odcinku, gdzie co próbowałem troszkę sobie opóźnić to hamowanie, to kurczę, balans oczy miałem przed maską, żeby się zmieścić do zakrętu, po czym na następnym hamowałem za wcześnie, a tak jak mówisz, teoretycznie powinienem znać świetnie trasę i wiedzieć, gdzie jest jakaś przyczepność, ale nie wiem, czy w ciągu roku się tak ona zmieniła, czy ja tak bardzo chciałem, sam nie umiem sobie odpowiedzieć na to pytanie. W każdym razie cały czas byłem gdzieś tam zaskoczony śliskością czy trakcją, jaką ma mój samochód na tych odcinkach. Znowu Świdnica, no to od początku było wiadomo, że jednak to jest rajd, który no musimy cisnąć, ale jak w pierwszy dzień straciliśmy parę sekund na problemach drobnych z hamulcami, pogoda zaczęła wariować, no to wiadomo było, że można go wygrać tylko i wyłącznie głową. Tym bardziej, że Jari już miał wcześniej dosyć sporo szczęścia i na Rzeszowie, i na Śląsku, na Rzeszowie to parę razy. No to logicznym było, że jednak rachunek prawdopodobieństwa <laughs> mówi, że trzeba jechać czysto i pilnować, ale oczywiście szybko, ale pilnować, żeby właśnie nic nie wykonać, no i zobaczymy, co się stanie. No myślę, że nasza strategia okazała się słuszna, z doborem opon również. Dziwiłem się bardzo moim kolegom, którzy zakładali sliki, gdzie wszystkie prognozy mówiły po kolei, że będzie padać. No, myślę, że właśnie postąpiliśmy słusznie, tym bardziej, że to też jest temat na inną rozmowę w kontekście umiejętności jazdy na nieodpowiedniej oponie, nazwijmy w ten sposób, czyli na przykład na deszczach, na suchej nawierzchni. Zresztą rozmawialiśmy na ten temat z Huttunenem na tym rajdzie i on też jakby ma swoje zdanie na jak to robić. Myślę, że mamy, mówię tutaj, podobne podejście, jak oszczędzić opony, żeby jednak mniej stracić na deszczówce po suchym niż slikiem po deszczu. No <laughs> i jakby mówię, ta strategia była słuszna.
Mhm.
Jari sam wykonał babola, no miał jeszcze więcej szczęścia niż na wcześniejszych rajdach, ale jak to się mówi, szczęście sprzyja lepszym, więc wygraliśmy ten rajd, z czego jestem bardzo zadowolony, aczkolwiek no, tytuł powędrował do Finlandii.
No, czego trzeba pogratulować, no bo był zdecydowanie najszybszym kierowcą w tym roku w Mistrzostwach Polski.
A właśnie, jak oceniasz Jariego i ogólnie konkurencję, bo w końcu w internecie już się pojawiły głosy malkontentów, że jego mistrzostwo pokazuje rzekomy brak poziomu w mistrzostwach Polski, a tu proszę, Jari pojechał na Sardynię i oklepał Kajetanowicza i wygrał cały rajd w swojej klasie.
No właśnie, no to znaczy, że Kajto nie potrafi jeździć i cała większość stawki, nie? No nie, to wiesz, tak mnie akurat ja tak dużo nie czytam aż, bo mnie denerwują ci trolle internetowi, którzy wiesz, papier i klawiatura wszystko przyjmie, nie?
Dokładnie.
No, okej, jeszcze pół biedy, jak to są osoby, które nie mają bladego pojęcia i nigdy nie startowały w rajdach, bo większość z nich jest taka. Natomiast czasem gdzieś, bo tu Kubuś Wróbel jest mistrzem Facebooka, internetu i on się doskonale zna i on często mi podsyła różne kwiatki, które gdzieś tam znajdzie. Jest na łączach z tymi osobami <laughs> bardzo często. Więc jak mi podsyła właśnie wypowiedzi osób, które gdzieś tam kiedyś startowały w rajdach i wydaje mi się, że wszystkie rozumy pozjadały i gdzieś tam próbują się, nie wiem, w ten sposób dowartościować, być może pisząc i, że tak powiem, właśnie narzekając na polskich zawodników, no to tak trochę jest to smutne, tym bardziej, że ja uważam, że naprawdę popatrz tak zdroworozsądkowo, jak nasi chłopcy jadą zupełnie fajnie. Okej, jeszcze nie wygrywamy z Huttunenem, ale to młode pokolenie no jedzie OS-owo, potrafi jechać bardzo szybko, czy tam na niektórych rajdach potrafi się pokazać z dobrej strony. No musimy pamiętać o tym, że naprawdę Huttunen w tym momencie to jest szpica. No szpica, jeśli chodzi o Mistrzostwa Świata również, no co zresztą pokazał i ten rajd, i wcześniejszy, i wygrał rajd Szwecji, i na testach, gdzie rywalizował z 20 najbardziej utalentowanymi zawodnikami młodego pokolenia 2 czy 3 lata temu, w tym z Rovanperą, no to on został wybrany na kierowcę Hyundai'a, a nie Rovanpera, który dzisiaj również jest uznawany za największy talent w tym momencie, więc to tylko świadczy o tym, że to właśnie to jest fajne, bo wiesz, ja na przykład w swojej karierze, co było dla mnie najważniejsze, zawsze szukałem takiej klasy, żeby była bardzo duża rywalizacja, bo tylko rywalizacja podnosi umiejętności, nie zmiana odcinków, jak często ktoś tam pisze, nie masz po co jeździć w Polsce. Znaczy, że co, że w Polsce są zakręty o mniejszym kącie, o większym kącie, czy co jest złego w Polsce, że my tu nie możemy jeździć, nie? Po prostu trzeba szukać rywalizacji. Jeżeli rywalizacja jest w Polsce, to trzeba jeździć w Polsce, czy w jakiejś tam klasie. Jeżeli jest gdzie indziej, to trzeba faktycznie tam wejść, tam mierzyć się i wtedy widzimy, w którym miejscu jesteśmy, co trzeba poprawić, żeby stać się lepszym i szybszym.
No dobra, a myślisz, że z Huttunena będą ludzie tak w kontekście Mistrzostw Świata? Bo już mieliśmy jednego, który sklepał naszych, może trochę się przypomniał francuski koszmar sprzed niespełna 10 lat, ale Bouffier w końcu ostatecznie się nie zadomowił w WRC.
Znaczy, pamiętajmy o tym, że Bouffier jak wsiadł do WRC, to już miał 35 lat czy 36, a Rovanperä ma dzisiaj, nie wiem, 20. Wszystko poszło, wiesz, no nie wiem, ile dzisiaj ma Loeb, nie Loeb, tylko Ogier lat. No myślę, że z 38, 39, nie wiem, nie jestem statystykiem, ale tak zakładam.
Mhm.
I myśli o zakończeniu kariery w WRC i od 2 lat się mówi o tym, że chce odejść, a nie o tym, żeby rozpocząć karierę i ścigać się z tymi młodymi chłopakami. Poza tym też, żebyśmy zrozumieli, że kiedyś takie fajne zdanie słyszałem od Neuville'a gdzieś w którymś wywiadzie, jak jechał Rajd Deutschland parę ładnych lat temu i jechał jako trzeci, przegrywał, nie pamiętam z kim, ale załóżmy, że przegrywał z Loebem i na przykład z Ogier albo tam, nie wiem, z Sordo, a on jechał i tak bardzo fajnie i się zapytali go, czy będzie ich ścigał, a on mówi, że nie w tym roku. Czyli jakby zdawał sobie sprawę, że umiejętności może mają podobne, ale jego umiejętności na tej trasie, gdzie konkurencja po prostu czuje się lepiej, jest świetnie przygotowana, jedzie fantastycznym tempem, no to on po prostu dzisiaj jest na tej trasie odrobinie słabszy. I tutaj jakby dochodzimy do sedna. No taki Bouffier, który był i pewnie jeszcze jest, no przecież w zeszłym roku do nas też przyjechał startować i pokazał tempo, jest świetnym kierowcą, no to jednak nie miał tylu testów, tyle wjeżdżenia, tyle znajomości trasy, co pozostali zawodnicy. To jednak na pewnym etapie każdy niuans ma duże znaczenie.
No dobra, to tak jeszcze na koniec co dalej, bo już jest po sezonie, czekamy na to, co będzie w przyszłym roku. A jak planujesz zimę? Będą testy, będą jakieś może mało typowe treningi jak na rajdy?
Wiesz co, ja cały czas staram się być w formie fizycznej, więc tutaj akurat tego mi nie brakuje. Natomiast ten rok jeszcze, przyznam się szczerze, że mam nadzieję, że się jeszcze nie zakończył, chociaż te rajdy są odwoływane. Chcemy jechać rajd w Vsetín, jeżeli w Vsetín nie dojdzie do skutku, a wszystko na to wskazuje, to pewnie pokażemy się jeszcze w Polsce na tarmaku. Może na Mastersie, który już jest za parę dni. Czekam tutaj też na informację, czy będę miał po prostu dostępny samochód. Chcemy się wybrać na Slovakia Ring, na to spotkanie mistrzów, jak również do Sosnowej. Chcielibyśmy być w Pradze. No i jeżeli nie dojdzie Praga do skutku, no to mamy taki tajemniczy plan, żeby pojawić się może na jednej rundzie ERC na Wyspach Kanaryjskich, ale sam przyznam się szczerze, że nie wiem, jakby to dzisiaj logistycznie wyglądało, czy jest to wszystko wykonalne.
Widząc, co się dzieje i coraz większe obostrzenia. Także powiedzmy, że plany mamy jakieś tam jeszcze ambitne, jakiś część budżetu już nawet na to też mamy poorganizowane, więc jest jakieś światełko w tunelu, ale no mówię, co będzie, to <laughs> czas tutaj nam pokaże. A w zimie na pewno się będziemy przygotować, bo to jakby sezon dla mnie się nigdy tak nie kończy, że się kończy i zaczyna za następne pół roku, tylko jednak zawsze jest gdzieś tego jeżdżenia dosyć sporo. Nie zawsze sam jestem zawsze za kółkiem, tylko gdzieś jeszcze jeżdżę często z różnymi osobami i staram się przekazywać wiedzę tą, którą mi się udało zdobyć i także do roboty jest dosyć dużo.
Poproszę inne pytanie.
No niestety nie udało nam się tutaj wygrać.